Radio Katowice.
Gościem Radia Katowice jest Wojciech Saługa, marszałek województwa śląskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie marszałku, na początek temat, który rozgrzewa wielu kibiców piłki nożnej. Stadion Śląski w Chorzowie czy P G E Narodowy w Warszawie? Oto jest pytanie. Ponad trzy tygodnie temu pojawiły się nieoficjalne informacje o przeprowadzce polskiej reprezentacji do Chorzowa. Później ustalenia dziennikarzy były takie, że część meczów będzie w Chorzowie, część będzie w Warszawie. Co się stało, że już się witaliśmy z gąską, a teraz jest jeden wielki znak zapytania i wiemy, że niewiele wiemy?
Czekamy na decyzję P Z P N, bo to naprawdę to oni kontraktują mecze. No naszą ambicją jest to, żeby na Stadionie Śląskim kadra grała. Nie było jej wiele lat. Można powiedzieć, że poprzednie rządy to przeprowadzka totalnie do Warszawy. No po to jest stadion, żeby byli kibice i były emocje. Jestem przekonany, że ogłosimy niedługo wspólnie. Znaczy P Z P N ogłosi, a my potwierdzimy. Zagramy w tym roku na Śląskim.
Sytuacja, jak rozumiem, jeszcze dynamiczna, a te ostateczne rozstrzygnięcia to jest kwestia, jak pan uważa, panie marszałku, miesiąca, tygodnia?
Raczej godzin, ewentualnie dni. No, jesteśmy w ciągłym kontakcie z ministrem sportu i z, z P Z P N-em. Mamy ustne jakby porozumienia. No teraz, żeby to się wszystko ziściło, pewne rzeczy potrzebują ciszy. Oczywiście dużo spekulacji w tym wszystkim i jakiegoś zamieszania było. My jesteśmy gotowi organizować wielkie imprezy, wielkie koncerty. Od tego jest stadion i to się wszystko dzieje.
Będziemy czekać zatem na rozstrzygnięcie. Panie marszałku, trwa drugie podejście do wybrania nowego dyrektora Muzeum Śląskiego. W piątek został ogłoszony konkurs. Do trzeciego marca będą przyjmowane zgłoszenia. To kiedy nowy dyrektor?
No liczymy, że w drugim konkursie No, zostanie, zostanie wyłoniony. No jest problem. Alicja Knast, kiedyś bardzo dobry dyrektor Muzeum Śląskiego, wyrzucona za czasów PiSu z tej jednostki. Dzisiaj poszła do Pragi, jest dyrektorem Galerii Narodowej w Pradze, czyli wielki fachowiec. Od tego czasu nic tej klasy jakby nikt się, się nie pojawił i też no, zdemolowano w ogóle system. Jeżeli popatrzymy, jak co robiono z, z dyrektorami instytucji kultury za czasów Prawa i Sprawiedliwości, to e, dzisiaj mamy tego pokłosie, że ludzie boją się startować w konkursach, nie wierzą, że są uczciwe, myślą, że wszystko ustawiane. Nie. Za pośrednictwem radia zachęcamy wszystkich, e, którzy oczywiście mają takie aspiracje i kompetencje do tego, żeby e, zarządzać muzeum. Składajcie papiery, i, bo szukamy dobrego dyrektora.
A dlaczego właściwie ten pierwszy konkurs został unieważniony?
No, nie. Chcemy mieć wysokie standardy. To muzeum było jednym z ważniejszych muzeów w Polsce. Można powiedzieć, że wskutek tych zawirowań kadrowych, w cudzysłowie kadrowych, politycznych, pod, podupadło. No, chcemy, żeby to muzeum było ważne, istotne, żeby emanowało na, nie tylko na województwo śląskie, a na, na cały kraj, więc szukamy kandydata. No, pani Alicja Knast wyznaczyła jakby standardy i no, marzylibyśmy, żeby do tych standardów doszlusować.
Zmieniając temat, samorządy województwa śląskiego i Katowic chcą przejąć większościowy pakiet akcji Górnośląskiego Towarzystwa Lotniczego, które zarządza lotniskiem w Pyrzowicach. Obecnie największym akcjonariuszem G T L-u jest Węglokoks. Koncern posiada czterdzieści dwa i pół procent akcji, które zamierza sprzedać. Jakie będą skutki przejęcia tych akcji przez Katowice i samorząd województwa?
Tak, chcemy razem z miastem Katowice bardziej zaangażować się w rozwój lotniska w Pyrzowicach. Skutki tego będą takie, że będzie stabilizacja, jakby pewność, pewność rozwojowa. Lotnisko ma ogromne plany rozwojowe, przyjmuje coraz większą liczbę pasażerów. Za tamten rok sześć milionów czterysta, dążymy do dziesięciu. Niedługo czeka nas poważna rozbudowa, ale też cała strefa cargo. To lotnisko staje się największym takim po Okęciu, a już konkuruje z Okęciem jako port przeładunkowy towarów. Ciągle docierają nowe sygnały do społeczeństwa, że ciągle coś nowego dzieje się na, na lotnisku. No i chcemy zabezpieczyć rozwój tego lotniska. Myślę, że posiadanie akcji przez samorządy, a nam zależy nie na dywidendzie, nie na drenowaniu, wyciąganiu zysków z tego, ale na, na rozwoju. To taki mocny, mocny sygnał, że to lotnisko będzie się mogło stabilnie rozwijać.
Pieniądze lubią ciszę, ale wykup tych akcji to jest kwestia jeszcze tego roku?
Myślę, że do, do czerwca powinniśmy się uwinąć. Oczywiście wyceny, negocjacja ceny to jest z jednej strony, z drugiej strony całe procedury My działamy w, w oparciu o pewne ustawy, Węglokoks o zupełnie, zupełnie inne. Musimy się tu spotkać, ale tak, myślę, że to jest, że to jest rzecz prawie że pewna, że, że do tego doprowadzimy. Jeżeli będzie tylko polityczna zgoda i cisza wokół tego tematu, to jestem przekonany, że damy radę.
W Hucie Częstochowa uruchomiono walcownię blach grubych, tak przekazał w tym tygodniu dzierżawca zakładu, czyli wspomniana już firma Węglokoks. To był ostatni krok do przywrócenia pełnej operacyjności zakładu po ponadrocznej przerwie. siedemnastego lutego będzie przetarg na sprzedaż majątku Huty Częstochowa. Węglokoks ma prawo pierwokupu. Jak pan sądzi, przyszłość huty jest już zabezpieczona? Pracownicy mogą czuć się bezpiecznie?
Przyszłość huty, powiedziałbym inaczej. No, raczej była jeszcze pół roku temu, mogliśmy mówić, że w przyszłości ta huta nie ma. Produkcja stała, załoga nie chodziła do pracy. W ogóle huta nie miała jakby szczęścia do, do właścicieli, ponieważ zmieniali się ciągle właściciele, którzy jakby nie doprowadzali do tego, żeby huta pracowała, a raczej, no nie chcę mówić, że, że podejrzenia, ale ludzie mają podejrzenia, że nawet to mogły być celowe działania, żeby ta huta raczej nie pracowała. Dzisiaj Węglokoks, i chwała mu za to, ale Węglokoksowi, ministrom, rządowi, bo to jest coś niezwykle istotnego, że po latach, co się mówiło, że huty raczej będą, czy były zamykane, produkcję uruchamiamy, uruchamiamy w państwowej spółce. Załoga tysiącosobowa ma miejsca pracy, a co najważniejsze, te blachy grube są nam potrzebne, bo to nie jest tak, że ta huta nie pracowała, bo nam nie były potrzebne blachy, tylko nie pracowała ze względów ekonomicznych bądź nie wiadomo jakich. To, to zakup akcji lotniska właśnie jest trochę powiązany z, z zakupem Huty Częstochowa przez Węglokoks. Węglokoks właśnie potrzebuje pieniędzy na to, żeby tworzyć miejsca pracy i chronić polski przemysł, bo Huta Częstochowa to zakład strategiczny, który te blachy nam są potrzebne do przemysłu zbrojeniowego, który miejmy nadzieję, że w końcu ruszy pełną parą w Polsce.
Patrzę w mediach społecznościowych, że trzydziestego pierwszego stycznia minister zdrowia Izabela Leszczyna poinformowała o tym, że będzie procedura wpisania Huty Częstochowa na listę podmiotów o znaczeniu strategicznym dla Polski.
Tak, w trakcie jakby tej uroczystości e, uruchomienia huty minister Kropiwnicki gdzieś w kuluarach mówił, że e, to jest tego typu zakład, że on powinien być wpisany na listę zakładów strategicznych. Jeszcze raz mówię, my potrzebujemy jako kraj blach, blach grubych. To są blachy, które są wykorzystywane do różnych rzeczy, w tym do przemysłu zbrojeniowego. Jeżeli dzisiaj mówimy, myślimy poważnie o tym, żeby polskie fabryki zbrojeniowe odpaliły z produkcją, no to taka blacha, taka huta może powinna być obiektem strategicznym, bo inaczej musimy skądś sprowadzać, a w tym niepewnym i zwariowanym czasie lepiej produkować kluczowe rzeczy u siebie niż sprowadzać z zagranicy.
Było o Częstochowie, to teraz o Gliwicach rusza zielona transformacja poprzemysłowego terenu kopalni Sośnica. W miejscu po zasypanym szybie Bojków będzie nowa baza techniczna dla pociągów. Koleje Śląskie podpisały z P G G list intencyjny o współpracy. Inwestycja ma być gotowa pod koniec przyszłego roku. A co to oznacza dla mieszkańców Gliwic, dla mieszkańców regionu?
Transformacja się dzieje. Szyb Bojków to szyb, który już nie działa. Tam maszyna wyciągowa uległa awarii. To jest część czynnej kopalni Sośnica. No i tak się składa, że jest tam bocznica kolejowa, a Koleje Śląskie szukają wciąż no, nowych baz, nowych domów, jakbym to powiedział, dla, dla swoich pociągów. Szukają stacji serwisowej, więc porozumienie podpisane, żebyśmy teraz zrobimy wszystko, żeby ten projekt po prostu dowieść, bo go trzeba doprowadzić do końca. Zaangażujemy środki europejskie i to taki przykład transformacji, która się powinna dziać. Coś przestaje być przydatne w funkcjonowaniu zakładów pracy, które są wygaszane, produkcja jest niepotrzebna. No, Szyb Bojków jest tego przykładem. Na tym miejscu warto coś stworzyć, wybudować, zrobić. Mamy dziesiątki przykładów, gdzie właśnie nic nie zrobiono, czekano i, i te obszary straszą, później się zaczynają takie, straszą w sensie widokowym, zaczynają się problemy formalno-prawne. Róbmy wszystko, żeby jak najszybciej przekształcać, bo transformacja jest czymś nieuniknionym, transformacja to po prostu zmiana, coś się zmienia, coś odchodzi, coś powstaje nowe. Planujmy to i róbmy w, spo-, w sposób taki harmonijny i wtedy miejsca pracy będą ciągle utrzymywane i, i ta produkcja w województwie śląskim będzie prowadzona.
Wojciech Saługa, marszałek województwa śląskiego, był gościem Radia Katowice. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Miłego dnia życzę.
Radio Katowice.